W królestwie Dahomeju młody król Hezo musi stawić czoła groźnym przeciwnikom. Jego największym wrogiem jest Imperium Oyo, które sprzymierzyło się z ludem Mai, by najechać Dahomey i sprzedać jego mieszkańców jako niewolników. Oyo ma nowoczesną broń i konnicę, ale Dahomey ma elitarną jednostkę żołnierek Ahodzi, dowodzoną przez generał Naniskę. Pewnej nocy wojowniczki Ahodzi atakują obozowisko Mahi, zaskakując ich i zaczynając brutalną walkę. Po pokonaniu wrogów uwalniają jeńców, a generał Nanisca zauważa podkowę, co sugeruje, że żołnierze Oyo mogą być związani z Mahi. Po bitwie akcja przenosi się do Dahomeju, gdzie młoda dziewczyna Navi i jej przyjaciółka spacerują po rynku. Gdy Ahodzi wracają do miasta z jeńcami, mieszkańcy pokornie się kłaniają. Generał Nanisca, choć triumfalna, jest zmartwiona i prosi o pilne spotkanie z królem. Navi wraca do domu, gdzie dowiaduje się, że jej rodzice chcą ją wydać za mąż za starszego mężczyznę. Kiedy mężczyzna ją zastrasza, Navi odpycha go. Wściekły ojciec zabiera ją do pałacu i oddaje królowi Hezo. To jest kanał Hamidło, zapraszam na skrót filmu Królowa Wojownik z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tam Navi poznaje wojowniczki Ahodzi i jest zafascynowana ich siłą. W międzyczasie żołnierze Oyo odwiedzają lud Mahi, który został zaatakowany przez Ahodzi. Generał Oyo, Obba, jest wściekły z powodu klęski swoich sojuszników. W królestwie Dahomeju król Hezo idzie na spotkanie z radą, witając swoje żony. Nanisca, która pełni rolę Straży Królewskiej, czeka na niego w stroju wojennym, co wzbudza zazdrość jednej z żon, Shante. Podczas narady król pokazuje podkowę znalezioną przez Naniskę, co wskazuje na obecność Oyo w konflikcie z ludem Mahi. Ogłasza, że Dahomey przestaje płacić daninę Oyo, co ma na celu wyzwolenie swojego ludu. Doradca prawny Migan ostrzega, że może to doprowadzić do wojny i sugeruje, by kontynuować płacenie daniny, aby utrzymać pokój. Nanisca uważa, że Ahodzi mogą obronić Dahomey przed Oyo i sugeruje, aby królestwo skoncentrowało się na handlu złotem i olejem palmowym, co zapewni długotrwałą stabilność. Nowi rekruci Ahodzi przygotowują się do treningu. Mają szansę wycofać się, jeśli nie czują się gotowe. Kilka kobiet rezygnuje, ale Navi postanawia zostać. Izogi, doświadczona wojowniczka, stara się wzbudzić w Navi strach, aby nauczyć ją pokory i wysyła ją do kąpieli. Podczas kąpieli Navi spotyka Naniskę. Navi mówi, że ma dziewiętnaście lat i chce zostać żołnierzem. Naniska widzi w niej potencjał, ale ostrzega, że życie wojowniczki jest trudne. Pierwszego dnia treningu nowi rekruci dostają liny do wiązania. Navi narzeka, że lina nie jest bronią. Naniska daje jej swój miecz i każe jej odciąć głowę manekinowi. Navi nie udaje się to, ale Naniska jednym ruchem odcina głowę i każe Navi wrócić do wiązania lin. Pokazuje, kto tu rządzi. O zmroku Izogi ostrzega Navi, by nie była nieposłuszna. Trening staje się coraz trudniejszy, a Navi ma problem z nadążaniem. Ahodzi wygrywa zawody z mężczyznami, które testują ich odporność na ból. Navi i jej przyjaciółki, Fumbe i Ode, Robią bałagan podczas treningu i zostają ukarane. Nawi bierze winę na siebie, co przyciąga uwagę Naniski, choć jej zachowanie doprowadza generał do granic cierpliwości. Nanisca rozważa wyrzucenie Nawi z Achodzi, ale ostatecznie tego nie robi. Izogi znów ostrzega Nawi, by uważała na swoje słowa i działania wobec Naniski, zauważając, że Nanisca może zostać pierwszą kobietą królem od tysiąca lat. Nanisca, dręczona koszmarami, rozmawia z Amnezą, która próbuje pomóc jej zrozumieć tę wizję. W nocy Nanisca znajduje Nawi, która potajemnie ćwiczy. Następnego dnia mieszkańcy Dahomeju mają święto, ale zostaje ono przerwane przez przybycie żołnierzy Oyo z generałem Obą, co wzbudza szok i emocje u Naniski. Choć Oba jej nie pamięta, jego obecność ją wstrząsa. Żołnierze Oyo, niezadowoleni z hołdu, żądają czterdziestu wojowniczek Achodzi w ramach zadośćuczynienia. Grożą, że jeśli królestwo tego nie zrobi, zamkną port, co odetnie Dahomey od handlu i zasobów. Król Hezo, chcąc uniknąć konfliktu, zgadza się oddać dwadzieścia Achodzi. Nanisca wybiera te wojowniczki, w tym Nawi. W międzyczasie nowy kupiec z Brazylii przybywa do portu i wydaje się niezadowolony z handlu niewolnikami. Kiedy Achodzi przybywają do portu, Obba jest zdziwiony, gdy zamiast wojowniczek dostaje głowy swoich ludzi pozostawionych wcześniej w Dahomeju. Achodzi przekazują, że król nie kłania się nikomu. Po odważnym działaniu Achodzi, Nanisca zostaje i atakuje generała, podczas gdy Nawi decyduje zostać się, by jej pomóc. Razem udaje im się pokonać Obbę i uciec przed żołnierzami Oyo, którzy ruszają w pościg. Biali handlarze, którzy widzieli walkę, nie interweniują. Nanisca i Nawi skaczą do wody, gdzie czekają na nie pozostałe Achodzi. Po dotarciu na brzeg Nanisca ostro krytykuje Nawi za działania na własną rękę i przypomina, że Achodzi działają zespołowo. Nawi próbując się bronić, ale Izogi szybko ją ucisza, pokazuje, że zasady są ważniejsze. Amneza przypomina Nanisce, że sama nie przestrzegała planu, ale Nanisca tłumaczy, że jej prawdziwym celem było zdobycie głowy generała Obba. Po powrocie do pałacu Shante, jedna z żon króla, próbuje porozmawiać z Naniską, sugerując, że mają wspólne cele dla królestwa. Nanisca jednak widzi jej manipulację i jest nieufna. Plan Naniski dotyczący produkcji oleju palmowego zaczyna działać. Pokazuje królowi postępy w nowym przedsięwzięciu. Nawi idzie do wodospadu, by naostrzyć swój miecz i spotyka tam nowego kupca, Malika. W żartach zabiera mu ubranie i nakazuje mu wracać nago jak niewolnicy, którymi handluje. Malik wyjaśnia, że jest w połowie Dahomejczykiem. Jego ojciec jest biały, a matka pochodzi z Dahomeju. Zaskoczona Nawi oddaje mu ubranie. Gdy zbliża się partner Malika, Nawi szybko ucieka. Malik i jego towarzysz odwiedzają pałac, przynosząc prezenty dla króla Khezo. Król ciepło wita Malika, gdy dowiaduje się o jego dahomejskim pochodzeniu i zaprasza go na ostatni test Achodzi. Nawi mimo trudności walczy dalej. Gdy jej Przyjaciółka utknie w krzakach cierniowych, Navi wraca po nią, pokazując lojalność. Navi dociera do mety i wygrywa wyzwanie. Król i wszyscy obecni są pod wrażeniem jej determinacji. Hezo osobiście wita Navi w gronie Achodzi. Po ceremonii Izogi pomaga Navi usunąć ciernie i pyta, dlaczego wróciła po Fumbę. Navi odpowiada, że chciała, by jej przyjaciółka też miała szansę zostać wojowniczką. Nanisca dołącza do rozmowy i zauważa blizny na ciele Navi. Gdy widzi szczególny ślad, Navi wyjaśnia, że ta pamiątka z czasów, gdy ojciec wybrał ją z sierocińca. Nanisca reaguje na to emocjonalnie i szybko odchodzi. Amneza, zaniepokojona, podąża za nią i pyta, co się stało. Nanisca wyznaje, że kiedyś miała dziecko, które oddała Amnezie, bo uznała, że nie poradzi sobie z jego wychowaniem. Amneza oddała dziecko misjonarzom. Stara się uspokoić Naniskę, mówiąc, że Navi nie może być tym dzieckiem. Tymczasem kupiec próbuje przekonać króla, by nie rezygnował z handlu niewolnikami, twierdząc, że produkcja oleju palmowego może nie wystarczyć, by utrzymać królestwo. Malik proponuje spotkanie Navi po zmroku za murami miasta. Tej nocy dziewczęta dołączają do Achodzi, składając przysięgę krwi. Izogi zaczyna lubić Navi i pyta ją o Malika, zauważając, że pomachał do niej podczas zawodów. Ostrzega Navi, że miłość może osłabić człowieka i że nie powinna tracić swoich sił. Później Navi wymyka się z pałacu, by spotkać się z Malikiem. Spędzają czas na rozmowie, a Malik ostrzega ją, że generał Obba planuje coś przeciwko Dahomejowi. Navi szybko wraca do Naniski, by przekazać informację, ale zamiast pochwały dostaje reprymendę za spotkanie z mężczyzną. Nanisca ostrzega ją, że każdy może zostać wyrzucony z Achodzi. Navi, przekonana o swojej wartości, protestuje, mówiąc, że dała z siebie wszystko i udowodniła, że jest najlepsza. Twierdzi, że jest ostrożna i nigdy nie da się złapać. Nanisca odpowiada, że każdej nocy była łapana i tentegosowana przez żołnierzy Oyo. Opowiada o swojej ucieczce z amnezą, kiedy była w ciąży, o tym, jak po porodzie wbiła ząb rekina w ramię dziecka. Po otwarciu blizny Navi ukazuje się ząb rekina. Ta szokująca prawda uderza Navi, która zdaje sobie sprawę, że to ona jest tym dzieckiem, o którym mówiła Nanisca. Wstrząśnięta odchodzi w ciszy, próbując zrozumieć na nowo odkryte fakty. Następnego dnia Achodzi zauważają nadciągających żołnierzy Oyo, którzy mają dotrzeć do Dahomeju za zaledwie dwa dni. Nanisca opracowuje plan, decyduje się wykorzystać wybuchową sztuczkę, którą Navi pokazała podczas treningu. Zamiast czekać na atak, Achodzi postanawiają wziąć wojnę we własne ręce. Przed świtem Achodzi atakują wrogów z zaskoczenia, rozświetlając obóz eksplozjami. Generał Oba kontratakuje, rozpoczynając Zaciekłą bitwę. Navi walczy dzielnie, ale zostaje zaatakowana od tyłu i traci przytomność po upadku. Nanisca szuka generała, ale on, widząc swoje straty, zarządza odwrót. Mimo zwycięstwa Ahodzi ponoszą straty. Wycofujący się żołnierze Oyo porywają ranne Ahodzi, w tym Navi i Fumbe. Izogi ze złamaną ręką radzi Navi, by wybrała śmierć zamiast niewoli, ale Navi nie chce się poddać i walczy dalej. Fumbe wraca i informuje o sytuacji. Król ogłasza, że Nanisca zostaje królową kobiet, co nie podoba się Shante. Nanisca jest zaszczycona, ale chce poszukać jeńców. Król odmawia, mówiąc, że teraz jej obowiązki to zarządzanie. Następnego dnia Navi i jej siostry są licytowane przez handlarzy. Próba ucieczki niemal kończy się niepowodzeniem, gdy Malik je zauważa. Podczas ucieczki Navi zostaje złapana, a Izogi wraca, by ją uratować, ale zostaje postrzelona i ostrzega Navi, żeby lepiej się poddała. Nanisca, chcąc uratować swoją córkę, ignoruje rady Amnezy i wyrusza na misję ratunkową. Malik kupuje Navi i umieszcza ją w bezpiecznym pokoju, aby ochronić ją przed białymi handlarzami. Po tym jak zabiła białego mężczyznę podczas ucieczki. Daje jej klucz do pokoju i zaprasza, by dołączyła do niego w Anglii. Tymczasem król dowiaduje się, że część jego rozkazów nie została wykonana. Jego żona Shante proponuje rozważyć mianowanie innej kobiety królem. W nocy, gdy biali mężczyźni się bawią, Ahodzi wkradają się do ich obozu. Jeden z więźniów informuje ich o śmierci Izogi i o tym, że Navi została sprzedana. Rozgniewana Nanisca wydaje rozkaz, by obóz spalić, nie biorąc żadnych jeńców. Atak Ahodzi jest brutalny. Malik w chaosie wzywa Navi, by poszła z nim, ale ona chce pomóc swoim siostrom. Malik daje jej ubranie na zmianę i obiecuje, że poczeka na nią na plaży. Przyjaciel Malika, próbując uciec z niewolnikami, zostaje pokonany. Nanisca odnajduje Obbę i zabija go. Gdy biały mężczyzna zbliża się do niej z bronią, Navi ratuje Naniskę, strzelając do wroga. Malik czeka na Navi na plaży, ale ona decyduje się zostać z Ahodzi i swoją rodziną. W Dahomeju trwa uczta. Shante rozczarowana, że to Nanisca otrzymała zaszczyt. Wygląda na niezadowoloną, podczas gdy ludzie witają Ahodzi z entuzjazmem, szczególnie Naniskę. Król ogłasza ją swoją współrządczynią, a całe królestwo świętuje. Po ceremonii Navi rozmawia szczerze z matką. Przeprasza za ból, który jej sprawiła, a Nanisca przyznaje, jak trudne było dla niej oddanie dziecka. Na koniec Navi prosi matkę do tańca. Obie zaczynają tańczyć razem w geście pojednania. Dziękuję za obejrzenie tego skrótu. Zapraszam do zostawienia łapeczki i komentarza na dole. Subika też możecie zostawić.